Siemanko, siemanko, z tej strony Srifus i witam was w kolejnym odcinku na Primal Fearze. No i dzisiaj tak, na pewno postaram się papuszkę oswoić. No i fajnie by było coś dla tych zwierzaków coś wybudować, jakieś pomieszczenie, bo troszkę ciasnawo się tutaj wam powiem robi. Tym bardziej, że papugę teraz będziemy mieli, to ona to już w ogóle tu się nie zmieści. Te ptaszysko jest w ogóle takie wielgaśne. One takie normalne? Jeszcze ten mod tak sprawił, że jest takie duże.
<laughs> Nie wiem.
<laughs> Bo ja już mam takiego mindfucka, że ja nie wiem, czy one są one takie normalne jeszcze. Czy ten mod tak, tak sprawił?
Ja nie wiedziałem, że da się tu wejść kurwa bez pterka na górę.
Gdzie?
No tu.
A że tędy.
No.
A, to też jakoś nigdy nie próbowałem, wiesz? <laughs>
To też. A da się wejść.
Ja się na początku dziwiłem, czemu my cały czas żyjemy, nie? Czy co my taki, taki spokojny start mieliśmy, nie? Mój kamienny dom pierwszy został rozwalony, nie?
A nasze dziwo jeszcze się trzyma.
<laughs> Tam?
Prosto. Lewo trochę.
O, widzę papugę.
No.
Ale, kur... Ej, czekaj, miałem ten zrobić. O nie, Dodo mnie zauważyło, te dzikie.
Właśnie idzie do naszych domków. Dwie papugi tu lecą. O.
Aaaa!
<laughs> Przyleciała jedna do domu.
Papuga się zbugowała. Nie wiem, walczę z papugą.
No to kurwa za skrzydło duże.
Ty, gdzie ta papuga?
Zbugowała się.
Pi?
Druga?
Pi, co jest? Ej, co to jest? Co to się odwaliło?
Druga jest zaraz zabrało.
Gdzie jest ta papuga? Tylko weź ją teraz traw, jak ona tak odwala. Ja cię. Nie da się jej trafić. Eee! Eee! Auć! Nic nie widzę! Jakbym...
Ty, w sumie te mury przydatne, bo ona nie może wyjść.
Jakbym od Dilofozaura dostał. Chyba ginę. No nie da się jej trafić. Dostała! Nie ucieka chyba. Albo nie wiem, co ona robi. No śpiżesz w końcu! Luneta by mi się przydała. Ten wiedział, ile jeszcze zostało.
Nie możesz to zrobić?
No mogę, ale zapominam cały czas. Jak chcesz, to możesz szybko zrobić. <laughs> Ty no śpiżesz. No nie! Oj. Dorwała mnie.
Mam połamane kości.
No tak to jest, jak się skacze. Ty no ale zostaw moje plony! Wystarczy, że ją raz <laughs> trafisz. O cię! To faktycznie jeszcze trochę. Auć!
dwanaście sześćset trzynaście.
O! Z tego jak le... Oddawaj moją pikę! No zjadł mi pikę!
T.
No co za ptaszysko durne!
No pikę mi zjadł! No nie, ruszyła się. Nie! No gdzie ona tam poleciała? Nie, no nie oswojej, tak mam za mało strzał. Jakby stała w miejscu to jeszcze, a teraz no nie, no jeszcze raptory. Ja nie będę trafił. No super jeszcze. A nie, uciekę. To parazał jeszcze tego mi brakowało. Dostanie strzała, czy da radę? Da radę, jak nic. Idealnie! <laughs> Idealnie strzały mi się skończyły. Ej, mam jeszcze strzały, ej, skąd one? Ej, to musiałem skądś dostać, albo ja nie wiem, co to się odwaliło teraz. Ja idę im chyba pobudować jakieś mieszkanie, żeby mieli gdzie ten. Teraz najgorsze, że będę musiał znaleźć taką samą papugę. Tego samego gatunku jakby. Bo tam jest dużo tych papug, nie? Różnego rodzaju. Nie no, ja, ja to w sumie tu po drugiej stronie po prostu tej jaskini zrobić, no bo, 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 bo ta jaskinia zawsze jakoś to dodatkowa ochrona jest, nie?
No.
O, byśmy mogli połączyć w sumie ze swoim domem na przykład, nie?
No można.
I jakby to tylko otoczyć po prostu fundamentem i takie mury zrobić i tyle. <laughs> Że one nie, one nie potrzebują tego, nie?
No da, no. No, ale zobacz. Tu można było też drzwi zrobić w sumie, z tej strony.
No już to mówiłeś.
No.
O, bo mogę tak zrobić. O, dobra, tak. I teraz mogę to podnieść. O, żeby było na równej wysokości. <laughs> Co jest? Postawiłem ten, ścianę w ścianie, nie?
No ta, to się buguje, ja tak z fundamentami metalowymi miałem.
<laughs> Tiger, co ci jest?
Bo jeden gościu przyszedł taki wielki, wielki w to miejsce, gdzie budujemy dla dinków i stwierdził, że on sobie tu zamieszka.
A kto przyszedł? Tylko go nie walnij, bo nam całe chałupę rozwali.
Morelatops jakiś.
Kur... Ty właśnie ginę. No nie, a już byłem przy obsydianie, to nagle jakaś Dodo Wiwerna mnie zaatakowała. Niech to szlak. Już miałem obsydian, no nie. Już go miałem. W twoich śliskich łapach. No poważnie. A mórz papugo.
No?
Tiger papugę? Ocie. Ole mi walła.
Co?
Ty ta ewidentnie więcej damage'a zadaje. No co ona taka agresywna?
Jak papuga. Nigdy nie widziałem, żeby papug był agresywny?
No w sumie codziennie jesteś trochę agresywny, więc w sumie no.
No.
Teraz powtórzę, co powiedziałeś.
<laughs> Nie wiem.
Czy ja dobrze zrozumiałem?
Papugi niby coś tam rozumieją. I często to powtarzają.
Mhm.
Nie wiem jak to z tobą.
Mhm.
Jak ja mam swoje rzeczy, jak ona jakaś szalona i co chwilę coś pali. Czy <gasps> ona nam rozwa... Nie! Farmę nam rozwaliła! No, <laughs> no co za... O, dostała. Chyba ginę. Ja pie... Ty, zamroziła mnie, przeżyłem. <laughs> Jak w wodzie strzelam, to ona mnie ignoruje. <laughs> Ty, jak, jakie jajca? Kamuflaż normalnie, nie wie skąd dostaje. Papugo! No gdzieś ty poleciała znowu. To drzewo się zbagowała. Aaaa! Mam papuszkę. Bagowaną. Mam cię. Teraz trzeba dojść jakoś do domu z powrotem. A. No ten tego.
O, tego właśnie była mówić.
No ten tego. Ciekawe, ale papuga możliwe, że uciekła. <laughs> Ja pierdolę po tą papugę, jeśli ona nie no żyje, ale czy ona przeżyje tam? Ja jej dałem pasywną ucieczkę w razie, w razie czego, by coś ją zaatakowało albo mnie. Chodź papugo. No to mi się wydaje, że ten Dodo. Ruchy. <laughs> Jak idą, idzie armia. No, jeszcze może jakoś je fajnie poukładać, żeby było no, Dodo, Dodo tutaj, Toksiki tutaj, Alfa tutaj, papugi tutaj. <laughs> Dobra, w miarę tu sobie zwierzaki uporządkowaliśmy. No papugi jeszcze nie, papuga, papugi potem uporządkuję, jak będę miał siodło na nie. A tutaj mamy Dodo, Toxic Dodo, no i oczywiście Alfa Dodo. No i Oviraptor sobie lata w tej weftę. Naprawimy tutaj chociaż częściowo szklarnię. Dobra, możemy sobie zrobić apexowy przysmak. A to oznacza, że jakieś apexowe stworzenie będziemy mogli sobie oswoić.
Idę naprawić tą bramę.
O, nowy dzień, to zachciało ci się pracować?
Mhm.
<laughs> Już przeżyłem lunetę. Ocie. Durna Fiomia. Ty, Tiger. Fiomia mnie uśpiła. Ty ginę. No uśpiła mnie i nic i się ruszyć nie mogę. No zbroję mi jeszcze rozwali. Się rzuciła nagle. Znikąd. No zostaw mnie! To Ona mnie na strzała usypia, no mnie zaraz szlak trafi, no. Rzeczy swoich wziąć nie mogę. No bo przecież ona jest jakaś... No nie wytrzymie zara.
Śmieszną fiomę sobie nie umiesz poradzić.
Nie, bo mnie na strzała usypia. No przecież ona wszystko widzi. Idę do wody. Nie no, no jest tu ta Fiomia, no przecież mnie szlak trafi. Ja wziąć ze swoje rzeczy. Jak tak się będę czołgał do swoich rzeczy, to może mnie nie zauważy, nie? <laughs> Mhm, idź w drugą stronę. No i fajnie. Chodź, chodź. Odprowadzę cię gdzieś dalej, bo mnie zaraz naprawdę coś. Dobra, Fiomi tu nie ma, odprowadziłem ją. Teraz pytanie, które ciało to jest... O, to jest to. O! Siodło na papugę gotowe. Ja pie... No nie wierzę. <laughs> Tiger, gdzie jesteś? No nie!
Znowu zginąłeś? Co?
Uśpiła mnie. Ja nie. Jeszcze żyję, jeszcze żyję, ale poszedłem spać. Ty, tą papugą będę mógł... O, cię, jak fajnie. Tą papugą będę mógł usypiać. Jesteś ty? Tak.
No.
Patrz to. <laughs>
Nie.
O, Apex jest! O, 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 mam Apexa, widzę. Samicę bym, bym musiał znaleźć jakąś. No nie, może go to zabije. Aha, go to zabiło. To poważnie. Myślałem, że go to uśpi, a to go zabiło. Ja sprawdzę na tym, jak zrobię tu obok. No to zabija. No i uśpiło mnie! Ja pierdolę. O mnie walnął. To mnie na dwie hity ten Apex miał. Dobra, jeszcze samicę Dilofozaura musimy znaleźć. I oswoić. Czemu Tiger wkurzony Bronto idzie do naszej bazy?
Czemu wkurzony Triceratops idzie do naszej bazy?
Aha, dobra, to już wiem dlaczego.
Czemu?
Bo Dodo przyszło takie niefajne. No, jest u nas w bazie.
Mhm.
Dodo się zrespiło. Oni się tu respią, Tiger, w, u nas na wyspie. O, dostaję coś. Widzisz? <laughs> Dostaję coś. Tylko jego trzy lata będę tak gubił. Dobra, powiem tak, no zabrałem już mu dwadzieścia tysięcy życia, nie? Zostało mu jeszcze sto siedemdziesiąt jeden. <laughs> Uważaj, bo tam jest ten pter, nie!
Mówiłem, że w bazie mamy te dodo.
Ale nie wiedziałem, że z tej strony.
O, o. Tiger, bo kapitan się wkurzył. I papugi zrespił jakieś.
Gdzie on jest?
Papugi cię <laughs> atakują.
Kurwa. <laughs> Ja tak patrzę, coś leci.
Nie no, ale ma dużo życia. Nie chcę mi się z niej walczyć. Niech tu, niech tu przyjdzie. Chodź, Dodo. No, jest poza murami. <laughs> Coś ty zrobił! Ale drzewa też się respić nie będą. <laughs> Nic się nie będzie respić, żeś tak to poustawiał. O, alfa pterek. Uśpiłem go. Też Tiger alfa pterka? Tam strzela.
Jak działa to strzelanie?
A to ty strzelasz. No bo cię, żebyś nie uśpił się. No pod siebie nie to daje.
Tylko pod siebie?
Tak. <laughs> Zostaw mnie. Chcesz tego pterka czy nie? No co ty robisz? Co za, co za łeb?
<laughs>
<laughs> Ej, co jest? Aha! Jak to mnie złapało? <laughs> No nie.
Teraz brakuje, że jakiś dodo tu przylazł.
Aha. Wlazło do środka, bo drzwi są otwarte.
No i z- zrobiło remament.
<laughs>
Ciekawe, kto będzie pierwszy. Jak ja będę pierwszy, to ci bolę nogi rzucam.
Co mi rzucasz?
Bolę, aj.
Dobra.
Nic nie rzucam. Nie, proszę, nie chcę.
Chcesz drugą dawkę? <laughs> O, masz pterka. <gasps> Diluziapex! O, ode mnie. Nawet mnie nie próbuj walnąć. Aha. Papugo. Moja papuga? Nie jest moja papuga. Gdzie jest moja papuga?
Nie, tak.
Tiger, nie wiem, gdzie jest moja papuga. O, Apexa uśpiłem. Nie no, przecież to jest hit. Bo tam jest te Dodo przeklęte. Te Dodo sprawiło, że inna... Oj, super. Jeszcze mnie te Dodo goni. Ja pier... Nie. Te przeklęte Dodo. Nie. Te Dodo jest zabójcze. No, no sprawia, że wszystko cię atakuje. No przecież to jest hit jakiś. Nie zablokowałem się. Co zginęło? Ty Tiger, co zginęło?
Parot, papuga, papuga.
Papuga?
No.
No co ty gadasz?
Aha.
No ta małpa ją zabiła. Chodź się.
Ty, te dodo zostało... Ty dostałeś coś, czy nie?
Nie.
Nie, to chyba nikt nie dostał. Ale te dodo zostało ten pokonane. Te dzikie. Ta małpa zabiła te dodo. Masz jedzonko. I chodź, idziemy do domku. Chodź, chodź, szybko, póki małpa nie wybuchła. Dobra, ja idę w stronę małpy. Bo coś czuję, że ona tam coś mogła fajnego ten, yy, bo wybuchła w takim miejscu, gdzie było dużo dinków. I te dodo durne zginęło, co życie mi uprzykrzczało. Te dodo. Ole schematów dała dziwnych. Oj. Oj. <laughs> Puść mnie tu do wody. Kur... do wody miało być! Auć.
Jest w wodzie.
Pół H P żeś mi zabrał. Do wody miało być, a nie po kolana do wody. Miałem cały się zanurzyć w do wody. Ja, nie no, ja zginę, nie zabiorę swoich rzeczy, no nie ma opcji. Chociaż?
Raptorów jest dużo.
Nie no, ja ginę. <laughs> A to takie na różne schematy. Na jakieś różne dzikie rzeczy. Na, na, na Omega Lozaura, na, me, na Omega Indominuxa Rexa, na Toxic Carbonemysa, Toxic Wilka i Toxic Omega Reapera, jakieś inne. Małpko. Chodź, chodź za mną. Nie wybuchaj, tylko biegnij za mną. O, właśnie. Biegnij, biegnij. Dobrze, dobra małpka. Oj, wybuchła. Ty, wybuchła, ale przeżyłem. Źle wystrzeliła. To odciągniemy cię jeszcze dalej. Oj. Teraz to idealnie we mnie. Teraz możemy tak. Yy, os, yy, tak wiesz, jak są zwykłe bossy w arku, nie? No, to musimy jednego zabić i potem jednego możemy oswoić. Takiego.
No.
Tylko, ale najpierw musimy zabić, bo one teraz dają takie co, jakieś boss esencję jakąś, nie? I to coś też jest potrzebne. I artefakt musimy zebrać, żeby jakiegoś bossa oswoić. Można też takie specjalne, jakby one nic nam w sumie nie dadzą, żeby ten, żeby następne tiery jakby oswoić, nie?
No.
Ale możemy, no ale takie sobie możemy oswoić, jakieś na przykład malinowy pterek, to jest chyba najlepszy pterek jaki jest.
No, ale to teraz możemy te pterki oswoić.
Jakby teraz, jakby teraz tak powiem, myśmy szedli cały czas po jednym, po jednym, a teraz jakby takie gałęzie się zrobiły i możemy kilka naraz. <laughs> To możemy oswoić teraz jeszcze, jak są te, y, takie papugi były takie elementowe, nie?
To takie świecące się też, no.
To teraz y, możemy oswoić takie, chyba to też papugi albo jakieś inne takie rzeczy. Y, Dark albo light. Ale możemy te omegi właśnie t, oswoić teraz. Chodź, Dilusiu. Tego Tricka byśmy mogli też w sumie oswoić. O, on by nam jaja robił. No, tylko że potrzebujemy tego.
Jaja Apexów, a Dilofozaur nie ma ochoty jaj robić na razie. Co będziemy robić pod łóżkiem?
Patrz co? Patrzysz na to łóżko?
No.
Drzewnica. <laughs>
<laughs>
To wygląda. <laughs> Jak to śmiesznie wygląda.
Co? <laughs> Ej, a zacznij spamić. <gasps> Jajo zrobiła!
Co to daje? Aha!
Ej, Pterek zniknął.
Serio? Co, możesz go coś wystrzelić, czy nie możesz? <laughs> X D.
No demonik nie żyje. Co ona sama siebie zabiła? Co tu się odwaliło?
Ma z siebie możliwe.
Mam... O! osiemset skóry normalnie prawie. Ty Tiger!
Mm.
Nie, żebym chciał cię niepokoić albo coś, nie?
No.
Ale bramę nam ucięło. <gasps> Ucie!
Co zrobiło?
Bramę nam... I, i to coś mnie goni. Goni mnie nadal, nie? Odpuścił. Odpuścił. Ty, bo on tu łazi.
Łazi.
Weź go stąd. O, robię przysmak. No i odcinek właśnie się kończy. W następnym odcinku sobie oswoimy może jakieś Fable stworzenie, może jakąś omegę. No i tego dzikiego stwora, co wlazł nam do bazy, może też będzie trzeba odciągnąć. A na ten odcinek to będzie na tyle. Trzymajcie się, do następnego i cześć, cześć.